Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Brooule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. O tak, otóż tak, postanowiłem jedna, jednak zrobić serię z tej gry. Ehm, I ta seria może być troszkę dłuższa z tego powodu, że jak mówiłem, e, mam zamiar wykonać jak najwięcej misji, mm, tyle misji, ile się tylko da, aby nabyć jak najwię-, największe doświadczenie oraz skończyć jak naj, z, z jak największym levelem. Ehm, Otóż postaram się, aby te odcinki z Risena oraz Gothica dwa e, pojawiały się w miarę regularnie. E, aktuala-, aktualnie jeden odcinek z Risena się wrzuca. Mm, jak już wspominałem, z Risena mam już nagranych tam kilka odcinków. E, teraz wystarczy je tylko wrzucić. Ale cóż, mm, jeżeli chodzi o Gothica dwa, e, mam zamiar zostać, e, znaczy przemyślałem, kim będę grać i będę gra... i postanowiłem, że zostanę jednak łowcą smoków. E, dlatego, że mam, e, wielką chrapkę na kuszę. Mam wielką chęć zagrać sobie mm, klasą, która może posługiwać się kuszą.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Oczywiście może też być to paladyn, ale ja jednak wolę łowcę smoków. Otóż będę grać łowcą smoków, dlatego dobra, lecimy. E, mam zamiar wykonać, znaczy nie, najpierw pójdę do kolesia, który ma imię, imię, które zawsze chciałem mieć. Chodzi tutaj o Abdalina Wazelina. Znaczy dobra, be-, bez jaj, nie wiem, jak on się dokładnie nazywa. Chodzi tutaj, chodzi tutaj o tego o, wróżbitę.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Tylko gdzie ja w ogóle polazłem? Nie w tą stronę w ogóle. On się znajduje tam.
Do niej przemówił.
Abdalina, Katalina, Wazelina. Ach, cholera, wie jak on się nazywa. Tyle lat, ile gram w Gothica, a jeszcze nie zdążyłem mm, poznać jego imienia, znaczy zapamiętać. Abjin Katalin.
Dziwne. Wydajesz mi się znajomy, podróżniku.
No widzieliśmy się w Gothicu dwójce, kolego.
Cóż, niezbadane są tajniki. Witaj, przyjacielu.
O, słuchajcie tego, to jest mój ulubiony moment. Uwaga.
Kim jesteś?
Nazywam się Abuin ibn Jadir ibn Omar Khalid ben Hadzi al-Sharidi. Jestem mędrcem i wróżbitą, astrologiem i znawcą.
<laughs> Zajebiste imię. Zawsze chciałem takie mieć. Dobra, mniejsza o to. E, czy możesz dla mnie powróżyć?
Czy może?
Moje talenty są na twoje us...
Ile chcesz?
Dla ciebie zaryzykuję spojrzenie przez czas za marne d... Ale pamiętaj, przyszłość.
Dobra, ja tylko jestem tutaj po to, aby nabyć tylko do doświadczenie.
Opowiedz mi.
Dobrze. Po...
Okej. Ba.
O, orkowie pilnują wejścia. Stary tunel. Górnicza dolina. Ludzie w lśniących zbrojach. Mag, twój przyjaciel jest z nimi. Czeka na ciebie.
Ogień! Atak! Potężna istota. Płomienie. Wielu zginie.
Cóż to? Miasto, ruiny, Kłachodron w Jarkendarze. On zwie się Kłachodron w Jarkendarze.
Przykro mi.
Okej, rozumiem. E, czy mogę jeszcze przygotować jedną?
Czy możesz?
Nie, raczej nie.
O, do...
To jest tylko co, e, co rozdział.
To znaczy...
E,
Jaki...
Moje... Spróbuj czego tylko za...
czy masz jakiś inny tytoń?
Czy masz?
Używam tylko...
Jak to się...
Weź na przykład moje jabłkowe ziele. Możesz to zrobić na stole.
Gdzie ma...
Dam ci dwie porcje. Jeśli pragniesz więcej.
Dobra, także u Abujina Wazelina e, rozmowa się skończyła. E, myślę, że wykonam teraz misje poboczne typu e, na czeladnika. O właśnie, o to mi chodziło. Czyli udamy się najpierw, powiedzmy, do... Hmm, mam powiedzmy troszkę punktów do rozdania. Fajnie by było... Aha, właśnie, dobra. E, najpierw udam się do e, Laresa, po to, aby nabyć w, łat, w łatwy sposób pięćset doświadczenia. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Dla tych, którzy nie wiedzą. Otóż idziemy sobie... Na początku nie możemy za, wszelko, za wszelką cenę wejść do portu. E, od razu jak wejdziemy do miasta, wchodzimy sobie tutaj, tutaj, tutaj. E, Lares musi wiedzieć, że przypłynęliśmy, przypłynęliśmy właśnie e, do tego miasta. E, także wchodzimy sobie tutaj. Dobra, zaskoczymy sobie, powiedzmy. Juhu! <laughs> Mhm. Dobra, zaskoczymy sobie tutaj. No i po prostu e, teraz skoczymy do tej wody. Ciach na banie! Dobra, jakieś dziwne odgłosy już wydaje. wydaje. Eee, no i te, te, no i teraz po prostu idziemy do Laresa, naszego starego, dobrego przyjaciela. No i dostaniemy pięćset doświadczenia. Spójrzcie.
Chyba osz...
Nie! What the fuck? Jak to? Co się stało? Jak to? Nie wierzę.
Czy my się znamy?
Ale fail!
Chłopie, nie pamiętasz? Człowiek.
<laughs> Dobra, troszkę mi nie...
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Nie pykło.
Oczywiście, że pamiętam.
Więc wydostałem się z nim. Teraz o... Zawerł...
Kurde, zawsze tak robiłem i zawsze mi to e, wychodziło. Nie wiem, co się stało teraz. Dobra, mniejsza o to, z nim sobie pogadamy kiedy indziej. Ehm, powiedzmy, że... Poczekajcie, zapiszę sobie grę. Ale faila zaliczyłem na początku odcinka. Fuck!
Ehm, o, zabijemy tego kolesia, a raczej pobijemy.
Ej, nie znam cię.
Hmm, tak, masz coś przeciwko?
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Nie.
Tak, ponieważ jesteś tu nowy, mam dla ciebie propozycję.
Nie wierzę. A będzie jeszcze gorzej.
Tyle kosztuje.
Chyba cię pogięło.
Niczego jej sama widziałam.
Więc
Dobra, on chce nas pobić, więc my e, pobijemy go. No chodź, chodź. <gasps> Ale mi pizgnął. Dobra, jeszcze raz. Troszkę nie pykło. E, koleś za szybko wyciągnął tą broń. Także odsuniemy się troszkę do tyłu, powiedzmy. Nie, goń mnie, kolego. No chodź. No znowu! Kurde. Poczekajcie, nie pykło mi znowu. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. No chodź. Nie! Nie! <laughs> Ała!
A, wa-
Dobra, teraz go wykończymy. Eee, no chodź, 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 chodź. Jak widać, walka jest prosta z nim. Koleś tylko robi jednego kombosa. Znaczy kombosa, to nawet kombosem nie można nazwać.
Uderz go!
Nie, chyba czego chciał.
No dalej!
No, rozwalę go. Pa! No chodź.
No dalej!
Uderz go!
A ty jesteś brzydki.
Pokaż mu!
Daj mu popalić!
Daj z siebie wszystko!
<laughs> Daj siebie wszystko, dokładnie.
Wykończ go! Daj z siebie wszystko!
Rozwal go!
Pokaż mu!
Dobra, zaraz pada.
Rozwal go! Rozwal go!
Padasz! O kurde, jeszcze nie. Dobra.
Nieźle.
sto doświadczenia, myślę, że nieźle. E, poziom pierwszy mamy. Mm.
O której wszyscy wiedzą.
Dobra, bierzemy to. E, bierzemy lagę.
Daj spokój, nie opowiadaj mi.
Brakuje nam tylko dwieście dwadzieścia do e, drugiego poziomu. Mm, punkty rozdam w siłę, e, dlatego że w Gothicu dwa Noc Kruka jest tak, że e, im więcej siły, znaczy aby, aby udźwignąć, a, znaczy, co ja w ogóle gadam, aby udźwignąć, aby użyć lepszego, e, lepszego, lepszej kuszy, to potrzebna jest siła, nie zręczność, jak to było chyba w przypadku Gothica dwa.
Za to opowiadasz gdzieś.
E, dlatego wszystko będę pakował w siłę oraz umiejętność władania mieczem dwuręcznym, tak, mam zamiar walczyć mieczem dwuręcznym oraz kuszą.
Wtedy Adanos ten może istnieć na świecie.
E, dobra, także udam się teraz do mm, Bartoka, chyba.
Ani jasność, ani mrok.
Znaczy nie wiem, od jakiej misji zacząć. Mm, nie mam pojęcia. U Konstantina też mam zamiar wykonać misję. Dobra, żeby nie przedłużać, walniemy sobie najpierw u Bartoka.
Witaj w moim... Jestem Bosper. Wyrabiam łuki i handluję futro. Co cię sprowadza do...
Koleś jest taki bardzo sympatyczny, bardzo lubię z nim rozmawiać. Ehm, dobra, szukam pracy.
Szukam pra...
Hmm... Przydałby mi. Poprzedni zrezygnował, a więc...
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdzie... Dobrze ci zapłacę za ka...
Chcę.
Zanim cię przyjmę.
Co?
Nauczę cię.
Dobra, to wiadomo, o co chodzi. Pół tuzina wilczych sku-, y, ro-, wilczych futer. Dobra, nauczymy się tego...
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
E, tej nauki.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia.
Znaczy umiejętności, kurde, jakiej nauki.
Przynie...
Dobra, to wiadomo, rozumiem ciebie doskonale. A co jeśli chcę pracować dla innego mistrza?
A co?
Dobra, tym się zajmiemy później. Mm.
Dla...
Powiedział tylko, jeśli to cię naprawdę... Nazywa się Bartok. Przejdź koło kuźni.
Okej, więc dobra, możemy teraz iść do Bartoka, e, na polowanie tak jakby. Tylko zanim ja to zrobię, udam się jeszcze do Laresa, który... Um, który... Znaczy nie, wiecie co, jednak z tym czeladnikiem wykonam, znaczy misję z czeladnikiem wykonam e, troszkę później. Na początku muszę em, zdobyć lepszy pancerz, a pancerz możemy zdobyć za friko.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył.
Chodzi tutaj o pancerz z podwójnie utwardzanej skóry zębacza.
Hej, ty!
Najpierw do Vatrasa.
Niech ła...
Kim jesteś?
Nazywam się Vatras. Co mogę dla...
Mm, powiedzmy o wodnym kręgu, dalej... O, mam list adresowany dla ciebie.
Mam list, a...
Do mnie?
Już mi się bardzo przyjemnie gra tego Gothica, muszę wam przyznać.
Tak, to naprawdę ważne. Ciekawi mnie, jak... W...
Od Kawalorna, myśliwego.
Kawalorn?
Polecił mi przekazać, że nie zdążył na czas i że zmierza na miejsce spotkania, gdzie ko...
Widzę, że zasłużyłeś sobie na jego zaufanie.
Mhm, nie masz wyboru, kolego. Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Powiedz mi coś.
A czemu miałbym to zrobić?
Przysyła mnie Kawalorn.
Naprawdę? I co?
Że nie wzgardzisz pomocą osób wszechstronnie uzdolnionych.
A więc chcesz się do nas przyłączyć?
Chcę się przyłączyć do Wodnego Kręgu.
Doskonale.
O co ci chodzi?
Przynajmniej jeden z nas ci ufa, inaczej byś się o nas nie dowiedział. Ale ja nic o tobie nie wiem.
A co chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, skąd...
Oj, znowu!
Mam ważną wiadomość.
Co to za wiadomo?
Okej, dobra, powiem mu prawdę, żeby potem nie były. Przybyły smoki.
Niedaleko.
Smoki.
Powie...
Ten nekromanta.
Dawne...
Dobrze. Jesteś, któremu nekromanta Xardas powiedział, że armia smoków zamierza podbić cały kraj. I zamierzasz ostrzec o tym paladynów. Brzmi to dość niewiarygodnie, dlatego muszę przyjąć.
Dostaniesz szansę na...
Co muszę...
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz nas... Nie przyjmuję zgłoszeń. Chcesz być jednym z nas? Udow...
A konkretniej?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie.
Pokonałem śniącego. To chyba dosyć znaczące osiągnięcie.
Dużo opowieści się ostatnio. Nawet historię o wypędzeniu z tego świata potwora. Nie słyszałem jednak, aby była to wyłącznie twoja zasługa, choć widzę, że wierzysz w swe słowa. Trochę mnie to denerwuje, ale nie mogę mieć pewności.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy. Gdyby udało ci się ustalić, co się z nimi stało, tylko że najpierw musisz skontaktować.
Tak?
Sądzę, że to pomów z lordem Hag...
Ale przecież mnie do niego nie dopuszczą.
Ależ dopuszczą, dopuszczą. Krąg ma swoje kontakty. Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem.
Okej, do której gildii mam się przyłączyć? Tak zrobię, okej.
Tak zrobię.
Do gildii to wiadomo, do gildii wiadomo jakiej mam się dołączyć. Powiedz mi coś więcej o Wodnym Kręgu.
Powiedz mi,
Nie musisz wiedzieć wszystkiego, co nieco mogę ci...
kim są członkowie?
Tego dowiesz się, gdy już z pewnością spotka.
Gdzie?
Badają ruiny prastarej. Zakładamy, że znajdują się tam wrota.
Opowiedz.
Mogę wysłać cię do Saturasa z listem polecającym, jeśli interesuje cię dołączenie. Rzecz jasna tylko wtedy.
Rzecz jasna.
Hmm.
Czym się tak...
Stoimy pomiędzy porządkiem symbolizowanym przez Innosa i chaosem. Gdyby któraś ze stron zatriumfowała, oznaczałoby to albo utratę wolności. Staramy się utrzymać równowagę w tym świecie.
Hmm.
Od upadku bariery pojawiło najoczywistszym z nich są nie dość, że spokojne podróżowanie przez wyspę, to jeszcze wspomaga. Ustaliliśmy, że bandyci regularnie próbujemy dotrzeć do takich osób, aby uniemożliwić im działanie na szkodę. Daj znać, gdy zechcesz za...
Mógł.
Strasznie uparty z ciebie człowiek. Dam ci ten amulet z rudy. To amulet ognia istnieje. Dzięki nie, aby z niego, jeśli ognik, może ci się to przydać w za... Dbaj o am...
Dziękuję. Będę o tym pamiętać. Co do tego... Co wiesz?
Pomów z Martinem, kwatermistrzem paladynów. Może on... Powierzono mu... Znajdziesz...
O kurde, rozmowa była strasznie długa.
Chwila. Jeśli wpadniesz przypadkiem na Laresa, przekaż...
Okej, oddam mu ten, to coś, co mi dałeś. E, teraz udamy się do Laresa, bo z tego co pamiętam, będziemy mogli za friko, dosłownie za friko, e, wziąć od niego... Mm, znaczy wziąć. On nam powie, jak zdobyć fajny, e, fajny, fajny ekwipunek na początku gry.
E, jak go zdobyć, to teraz się udamy do Laresa, oddamy mu to, przekażemy mu wiadomość od Saturasa i zobaczymy... No, Saturasa, jakiego Saturasa? Od Vatrasa i zobaczymy, czego uda nam się nowego dowiedzieć. Miejmy nadzieję, że ta rozmowa nie będzie zbyt długa, jak to było w przypadku z Vatrasem.
Hej, ty!
E, Vatras mnie przysyła, okej.
Vatras mnie przysyła. Wspominał, że możesz mi pomóc.
Poznałeś już Vatrasa. Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia.
Jeszcze więcej kłopotów.
Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi.
Sam by na to nie
Czego ci potrzeba?
Ode mnie nikt się tego
Vatras wręczył mi...
Ach, a to ci niespodzianka.
nie dowie.
Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to, co...
Nie, na razie tutaj tego nie zrobię za ciebie, na razie mi się nie chce nigdzie łazić. Em, dlatego na początku pogadamy z nim do końca, jak widać troszkę tej rozmowy e, mamy.
O tym było wiadomo od dawna.
Mm, potrzebuję pomocy.
Potrzebuję pomocy.
Jak mogę cię wesprzeć?
O, właśnie, o to mi chodziło.
Nie mówię nic nowego.
Potrzeba mi pieniędzy.
A kto ich nie potrzebuje? Nie mam nic na zbyciu, chociaż lichwiarz Lemar ma u mnie dług wdzięczności.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Idź do niego i wypłać tyle, ile ci potrzeba. Ja zajmę się resztą. Znajdziesz go w porcie, w pobliżu...
Co innego.
Okej. Tylko co z ekwipunkiem?
O tym było wiadomo od dawna.
Um,
Vatras wspomniał, że możesz mi pomóc.
Mnie mówili co innego.
Ha, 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 nie lubię... Rozumiem. Jeśli chcesz się przyłączyć do Lee, to z pewnością łatwiej byłoby ci...
Ci się z tobą zgadzam.
A zdecydowanie najprostsze byłoby, którą gildię wy...
najemników!
Najemników.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Lee z pewnością cię przy... Najpierw musisz jednak przejść pewno... Pomów lepiej z Kordem na farmie. On pomoże ci w tej... Powiedz mu, że jesteś moim protegowanym. Zrozumie, o co chodzi.
Dobra, rozumiem. E, czyli już możemy dostać się tak jakby do najemników, ale ja tak na łatwiznę nie pójdę, ponieważ jak już mówiłem, chcę wykonać tyle misji, ile się tylko da.
Można to było zrobić.
Dlatego wkroczę do tej... Mm, potem wkroczę, jakby to powiedzieć, do e, tej farmy i wykonam tę misję.
No popatrz.
Ale najpierw pogadam do końca z Laresem.
Zupełności się z tobą zgadzam.
Czym ko-
Nie mogę od... Vatras.
Urwałby mi łeb.
Co do...
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Powiedz, co wiesz o tym?
Pierwszy był miejscowy rybak imieniem William. Pewnego dnia po prostu nie wrócił z morza.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Początkowo sądziliśmy, że jakiś potwór morski zniszczył mu łódź. Wkrótce jednak zaczęli znikać inni. Dlatego też nie mamy pojęcia, jak się zabrać do tej sprawy.
To tylko gadanie.
Czy to nie...
Ta, już widzę, jak cokolwiek robią w tej sprawie. Nigdy nie znajdą przyczyny tych zdarzeń. Uznają, że...
Okej.
No popatrz, już mi
Co łączy?
Powiedzmy, że mam pewną umowę.
Jakiego rodzaju?
My dla nich pracujemy, a oni dbają, abyśmy nie mieli kłopotów.
Mówisz teraz o...
He?
Vatras mi powie.
Trzeba było tak od razu.
Naprawdę w to wierzysz?
Opowiedz mi więcej.
Krąg jest dla magów wody tym, czym paladyni są dla magów ognia. W odróżnieniu od paladynów, krąg woli jednak pozostawać w cieniu.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Krąg jest potężną bronią w walce z niebezpieczeństwami zagrażającymi ludności Khorinis.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Aby było to możliwe, nikt z nich nie może jednak, więc nic na ten...
Nie ma sprawy.
Można to było zrobić.
Okej, dobra, raczej na tym zaprzestaniemy tą rozmowę. E, chciałbym przejść się do... O, właśnie, o to chodziło.
Chciałbym się przyłączyć.
Dobry pomysł.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Choć decyzję...
Jak ci się udało za...
Chroniłem ich przez długi czas, gdy jeszcze... <laughs> Naprawdę. Po...
Jak to jest nale...
Różnimy się. Jako jeden z nas nie wymaga pracy. Na razie cię poobserwujemy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Rozum.
E, dobra, z tego co pamiętam, to e, było coś jak, takiego, że jak wybijemy e, bandytę, przywódcę bandytów, czyli Dextera, to, to zostaniemy tym magiem już.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Znaczy magiem. E, w wodnym kręgu, chociaż nie jestem do końca pewny. Mm. Ale na początku udam się jakieś, wykonam jakieś misje poboczne. Eee.
Ty, mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem.
Czego chcesz?
A tak. Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu. Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Mylisz się. Jak widzisz, wszystko ze mną w porządku.
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się. Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków. Mam nadzieję, że...
Okej, dobra. E, chyba wydaje mi się, że w tym odcinku było za dużo rozmowy niż jakiejkolwiek akcji. E, musicie mi w tym wybaczyć. E, bo kurde, nie wiem od jakiej misji mam zacząć, szczerze powiedziawszy. Dlatego myślę, że jednak... O, właśnie. E, przypomniałem sobie. Żeby zdobyć fajny, fajny ekwipunek na początku gry, to musimy mm, jakoś zająć się tym
A, to tylko gada.
Stój!
strażnikiem. O, tak, rozumiem ciebie dokładnie.
Nikt nie...
Żeby to...
Głuchy!
Okej, spokojnie.
A tam, to tylko gadanie.
Stój, nieznajomy.
Nie.
Mówią to i owo.
Muszę iść.
Zaczekaj.
Na razie.
Naprawdę w to wierzysz?
Okej, witam ponownie. Sorry za te cięcie, ale musiałem je zrobić z tego powodu, że musiałem na chwilkę wyjść. Ehm, no i cóż, aby dostać się do tego magazynu, potrzebny jest nam pewien zwój. Chodzi mi tutaj mianowicie o zwój snu, który możemy otrzymać, miejmy nadzieję, od Zulisa. E, teraz się do niego udamy. Mm, ten odcinek trwa już ponad dwadzieścia minut, więc miejmy nadzieję, że pół godziny będzie e, może trwał. Może potrwa te pół godziny, zobaczymy.
I zobaczył Adanos, że prysła równowaga między ładem i chaosem.
Prysła równowaga między coś tam, coś tam.
I zaklął Innosa, by ten odebrał człowiekowi swą boską moc.
Miejmy nadzieję, że jakość tego wideo, wideo będzie dobra, e, bo troszkę się bawiłem w ustawieniach i nie wiem, jak to wygląda.
Nie wierzę.
Okej, daj mi tutaj zwój snu. Miejmy nadzieję, że go masz.
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Oh, shit, chyba go nie masz, dobra.
Doprawdy?
Czyli będzie... O, nie, masz sen, masz, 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 okej.
Zawsze to powtarzałam.
Świetnie. Lepiej wydać sto złotych monet niż dwieście pięćdziesiąt u e, Mateo. Wydaje mi się, że to jest bardziej opłacalne. I tam nie tylko znajdziemy zwój, znaczy zwój, nie tylko strój, ale także mm, ciekawe przedmioty. Chyba z tego co pamiętam znajdziemy też tam e, stroje obywateli.
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
E, dobra, zapiszemy sobie grę, powiedzmy już. Użyjemy snu.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Okej, czwóreczka. No i damy mu popalić, haha.
A tam, to tylko gadanie.
Plą. Śpi, zamknij oczy, śnij, śnij. Okej, mamy menzurki, jak widać, nie, no, niezbyt ciekawe, co ja w ogóle powiedziałem. Bardzo ciekawe przedmioty. Strój obywateli, cztery sztuki. Strój obywatela, trzy sztuki. Strój obywatel, obywatela i to wszystko. W drugim będzie pancerz z podwójnie utwardzanej skóry zębacza. Tak, dokładnie o tym mówiłem. Pochodnie. Mm, żuwaczki. Tak, bierzemy. I jak widać, bardzo ciekawe przedmioty tutaj znaleźliśmy. Jak na sam początek gry jest nieźle. Ehm, dobra, fajnie by było teraz założyć sobie coś. Powiedzmy, że ten pancerzyk, okej. No i po prostu... Yy, no i to koniec. Ja ten odcinek będę kończył. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wiem, że w tym odcinku było e, zbyt dużo rozmowy. E, W kolejnym odcinku będziemy już e, wykonywać zadania dla czeladni-, e, żeby, aby zostać czeladnikiem. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ta seria przypadnie wam do gustu. E, dziękuję za, za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.